Odkrywa się zdradę w relacji. I to też jest taki moment, kiedy ludzie przychodzą i tutaj jest różnie, bo tutaj zależy od tego, czy ktoś przychodzi, czy obie osoby przychodzą faktycznie przepracować zdradę.
No tak.
Oczywiście zdradę rozumianą jako definicję partnerską, czyli dla każdej relacji to będzie trochę co innego, co to znaczy ta zdrada.
Mhm. Mhm. Tak.
Natomiast no, to jest tak, że tutaj to mogą być bardzo szybko kończące się konsultacje czy terapie, dlatego że jedna osoba już jest właściwie poza relacją i ona przychodzi w jakiś sposób przyprowadzona albo właściwie dla świętego spokoju, bo tam już nie ma tej, tam już nie ma jakby tej więzi, nad którą można pracować.
No tak. Mhm.
No albo idąc za Esther Perel, że te pary jednak wychodzą z założenia, że one przepracowując zdradę wchodzą w nową relację, czyli te same osoby, ale to już jest zupełnie nowy związek.
Nowa osoba.
I te osoby właśnie wtedy zostają na dłużej i takie pary też mamy, które po zdradzie potrafią wejść w taki system budowania relacji na nowo, tak jakby trochę z nowymi partnerami, mimo że to są te same osoby.
Mhm. Mhm. To jest bardzo ciekawe.
Też patrząc na te pary, które do nas przychodzą, to jest też taki moment, kiedy znikają iluzje.
Mhm.
Zdrada jest takim spektakularnym też sposobem skonfrontowania się, że jednak w jakimś sensie ten związek nie utrzymał się i, i otworzył się na kolejną osobę czy osoby.
Tak. Mhm.
Popatrzmy na to w sensie rozwojowym. Rozwijamy się poprzez kryzysy, czyli najbardziej stałą rzeczą jest, jest, jest niestałość tej relacji.
Tak. Mhm.
Tylko jeżeli ja czaruję rzeczywistość, że będzie jak, jak na początku, jak będzie jak w momencie zakochania i zauroczenia i nie dostrzegam rzeczywistości, no to szykuję się na kryzys i prawdopodobnie będę cofał się w tym kryzysie. To znaczy ta dezintegracja, która nastąpi, nie będzie pozytywna, tylko negatywna, bo ja bym za wszelką cenę chciał utrzymać coś, co już nie jest do utrzymania.